Cześć, witajcie, z tej strony Kuba jeden Kuba. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie coś bardzo fajnego, a mianowicie pokolorujemy sobie J B L. Jakiś czas temu znalazłem w internecie bardzo fajny sposób na ozdabianie głośników i nie tylko, i stwierdziłem, że po prostu muszę wam to pokazać. Na początek zaopatrzmy się w potrzebne nam materiały, a więc zapraszam do sklepu. W pierwszej kolejności musimy kupić plastikowy pojemnik, tak aby nasz głośnik zmieścił się do środka i żeby zostało jeszcze trochę miejsca. Następnie przechodzimy sobie na dział z farbami w sprayu i wybieramy kolory według własnego uznania. Okej, ja już mam wszystko, co trzeba, kupiłem jakieś trzy farby, tam jeszcze mam jakieś w garażu, zaraz przyniosę. I jeszcze zanim zaczniemy, możecie mi dać łapką w górę znać, czy takie filmy się wam podobają w ogóle w tym stylu. Jeśli tak, to na pewno będzie ich więcej, także czekam na wasze opinie. Dobra, nie przedłużając, zaczynajmy. Zacznijmy sobie od zdjęcia obudowy naszego głośnika. Proces ten jest stuprocentowo bezpieczny, nie stracicie przez to gwarancji, jednakże trzeba to robić delikatnie, tak aby nie wyłamać zaczepu. Bierzemy sobie płaski śrubokręt i delikatnie podważamy obudowę w miejscu łączenia. To samo robimy z drugiej strony. Nasz głośnik jest już uwolniony i teraz możemy go odstawić sobie na bok. Będziemy kolorować samą obudowę. Pozbywamy się jeszcze znaczka J B L-a. Jego pokolorować nie chcemy, no chyba że chcemy, ja swojego nie chcę. Mamy tutaj dość spory arsenał farb w sprayu, wszystkich kolorów mieszać nie będziemy, bo zrobi się nam jakaś paciaja. Myślę, że na początek spróbujemy z tymi dwoma kolorami. Teraz nasze pudełko musimy wypełnić wodą. Ważne, aby ta woda była zimna, ponieważ w zimnym dyfuzja będzie zachodzić wolniej. Teraz delikatnie na powierzchnię naszej wody nanosimy farby. Polecam zrobić to podręcznikiem, aby nie pyliło nam się na pokój. No i cóż, wyszło to bardzo fajnie, tak miało być. Następna obudowa, którą sobie pomalujemy, jest niebieska, więc trzeba tu użyć jasnych kolorów. Myślę, że żółty i zielony nada się doskonale. Tymi samymi kolorami postaram się jeszcze pomalować obudowę od tego Blaupunkta, jest ona łatwo zdejmowalna, więc myślę, że nie będzie problemu.
No i cóż, muszę przyznać, że jestem zadowolony z efektów dzisiejszej pracy, dla was to była chwila, a ja w rezultacie miałem tutaj spory zawrót głowy z noszeniem tej wody i ogarnianiem wszystkiego, więc w sumie zajęło mi to kilka godzin, jednakże naprawdę jestem zadowolony. Kolorować tak możemy oczywiście nie tylko głośniki, no ale po prostu wszystko, co nie zepsuje się od wody. Tworzące się wzory są naprawdę unikatowe i możecie mieć pewność, że nikt takiego głośnika oprócz was już nie będzie miał. Z tego Blaupunkta jestem mniej zadowolony, ponieważ jego obudowa była gumowa i nie wyszło to tak fajnie, ale na materiałowych głośnikach J B L-a wychodzi to po prostu wyśmienicie. No i cóż, na dzisiaj to już wszystko, mam nadzieję, że wam spodobało, jeśli tak, to koniecznie łapka w górę i komentarz, czy robić więcej tego typu filmów. Linki do tych głośników oczywiście znajdziecie w opisie filmu, a ja już nie przedłużam, no i narka.